Ojej, jej, jej.
Podwiązane decyzje obniżaniu poziomu nakładów krajów członkowskich na obronność i wreszcie udało się wywołać deklarację w New liczących się krajów o tym, że te nakłady utrzymywane będą rosły.
W łóżeczku kocim. O. W łóżeczku kocim sobie leżysz. No kto to słyszał? Malutki pieseczek, malutki. Leż, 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 Dinuś, leż, malutki. Dobry piesek.
To jest o tyle ważne, że także w świetle decyzji w Walii musimy dysponować pewną rezerwą finansową, między innymi, która może być konieczna do, jakbyśmy powiedzieli językiem może mało wojskowym, ale skonsumowania decyzji w Newport, istotnych z punktu widzenia także polskiego bezpieczeństwa.
Dobry piesek, no dobry pieseczek, dobry piesek. Ojoj, jaki dobry piesek jestem. Tak. Tak? Tak.
To dotyczy zarówno nie tylko programów modernizacji technicznych Sił Zbrojnych Polski, ale również na przykład kwestii związanych z budową infrastruktury natowskiej na naszych ziemiach.
Taki malutki pieseczek jest.
A przypomnę, że zawsze mówiłem o tym, że dla Polski i dla polskiego bezpieczeństwa sprawą najistotniejszą jest stworzenie dobrych możliwości wypełnienia planów ewentualnościowych.
O, jaki jestem mały piesek. Dobry pieseczek. Dobry. Hmm? Co? Dinuś? Jezu. Przestań, co to? To jest aparat fotograficzny tylko. Tarunia. Śpiochaczku.
Chyba nie jest żaden sekret, że w Polsce mamy święte krowy i że tą świętą krowę.
U, u. Ojej, ojej.